Sammy, co się dzieje?
Co? Nie!
Sammy, co ty zrobiłeś z tym jabłkiem?
Nigdy więcej jabłek w tym domu! Przypominają jej smutne czasy.
O kim ty mówisz?
O Śnieżce!
Myślałam, że byłeś głodny, więc przyniosłam ci jabłko.
Mogę patrzeć na jej portret przez cały dzień i nic mi nie stanie na drodze. Ale masz rację, jestem głodny. Tylko jak mam oderwać wzrok?
Już wiem, jak połączyć te obie rzeczy. Do dzieła! Cześć, kochani! Dziś zrobimy niezwykłe ciasto.
Mimo tego, że robiliśmy już wiele różnych wypieków.
Po raz pierwszy zrobimy ciasto z taką dekoracją.
Jeśli chcecie się dowiedzieć jaką, to oglądajcie do końca.
Obejrzyjcie też inne filmiki na naszym kanale. Obiecuję, że nie pożałujecie. Ciasto z Among Us, wielki MMM, a nawet ciasto akwarium czekają.
Nie mogę się doczekać zdobienia.
Najpierw pomóż mi dosypać sody i proszku do pieczenia do mąki. Ale uważaj, nie przesadź.
Daj mi chwilę.
W tym czasie przejdę do kolejnego etapu.
Dodam barwnik spożywczy do mieszanki, żeby ciasto było czerwone. Gotowe!
Świetny pomysł, Sammy. Dodajmy także odrobinę octu.
Wszystko gotowe, co dalej?
O, nie musiałam nawet pytać. Sammy chyba dobrze się bawi przy pieczeniu.
Czego się nie robi dla pięknej damy?
O, Sammy, jakiś ty miły. Dzięki za pomoc i za komplement.
O, Sue, bez urazy, ale mówiłam o Śnieżce.
A więc to tak. Myślałam, że jestem twoją najlepszą przyjaciółką.
To prawda, dla ciebie zrobię wszystko, tylko spójrz. Widzisz, przygotowałam nawet masę.
<laughs> Sammy, przecież tylko ją zmieszałeś. A, prawie zapomniałam. Dodajmy wanilii, żeby było smaczniejsze. Spójrzcie na to, kochani. Co za cudowna konsystencja.
Sue, nie przydzieliłaś mi zadań.
Niech pomyślę. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza.
Oczywiście.
To chyba wystarczy. I łatwo to zrozumieć.
Spójrzcie na ciasto. Jeśli nie ma grudek, to znaczy, że jest dobrze rozrobione.
Pora wlać ciasto do formy. To wlejemy do okrągłej.
Zróbcie tak, żeby bąbelki powietrza nie zniszczyły powierzchni.
Ej, Sue, chyba piekarnik jest dość gorący, żeby wstawić ciasto.
Kochani, pieczcie przez 20 minut. Tyle wystarczy. Jeśli nie jesteście pewni, czy je wyjąć, użyjcie wykałaczki. Jest sucha? To ciasto gotowe.
Kochani, nie odchodźcie, najlepsze przed nami! Sue nie zauważy, jeśli spróbuję.
Co ty wyprawiasz?
Nic takiego, nic a nic.
Chciałeś spróbować ciasta. Nie oszukasz mnie.
Nie powstrzymam się, ślinka mi cieknie.
Odcięłam już skórkę, więc możesz spróbować.
Sue, to jeden z najlepszych przepisów. Powinniśmy to jeść codziennie na śniadanie.
<laughs> Sami niezdrowo jeść tyle słodyczy.
Ale w bajkach wszyscy je jedzą. Śnieżka to potwierdza.
Nie zapominaj, że sama Śnieżka woli czerwone jabłka. Kochani, czekaliśmy na tę chwilę. Pora ozdobić ciasto. Ale najpierw wytnijmy obrazek. O tak.
Sue, nie, co ty zrobiłaś? Niszczysz jej portret.
Trzeba zbić jajko, żeby zrobić omlet.
Ale to nie omlet, tylko ciasto, Sue. Pomyliło ci się.
Sami przestań marudzić. Wszystko przemyślałam. Niepotrzebnie się martwisz. Mam wrażenie, że mi nie ufasz.
O, Sue, wcale tak nie jest. Chciałem podać łopatkę. Proszę bardzo.
<laughs> Jakiś ty pomocny. A przy okazji tak dużo piekę, że mogę to zrobić z zamkniętymi oczami. Posmarujmy masą, o tak. Wyrównajmy tę warstwę.
Sue, nie bądź surowa. Sami chce, żeby było idealnie.
<laughs> Co za sprytny szlamik. Potrzebuję tego do ciasta, a nie do sztuczek. Kochani, przy używaniu noża bądźcie ostrożni. Można się nim skaleczyć.
<laughs> Zabieram to. Na pewno jest smaczne.
Poproście kogoś dorosłego, żeby wam pomógł.
Zawsze ufam Sue przy takich zadaniach.
I gotowe! Super! Teraz użyjemy czarnej masy cukrowej jako bazy. Nie zapomnijcie jej rozwałkować.
Moja praca skończona. Dalej poradzisz sobie sama.
Muszę to dokładnie rozmasować.
Żeby się przyczepiło do ciasta, róbcie to, co Sue.
A teraz odcinamy krawędzie. Uwaga na palce, kochani.
Luke, jestem twoim ojcem.
Wygląda jak hełm Dartha Vadera, ale nie na długo. Za chwilę jedna z najgroźniejszych postaci zostanie śliczną królową.
Obejrzyjcie tę metamorfozę w następnej scenie.
Przy pracy gwiszcz jak kos. Im więcej pracy czeka nas, tym lepiej zleci czas.
Co? Nic, tylko ci pomagam, ale każesz mi sprzątać?
To chyba nie Sami, tylko gburek. <laughs>
Co? Kto to gburek? Skąd się wzięła ta czapka? Nie podoba mi się. Fuj!
Poczekajmy, aż się zmieni w wesołka. Słyszałam, że rękodzieło poprawia humor. Czy mógłbyś wyciąć resztę? Oczy, kokardkę i tak dalej?
Sami to, sami tamto. Nie poradziłabyś sobie beze mnie.
Widzę, że wesołka jeszcze nie ma. <laughs> Dobrze, że mamy trochę czasu. Teraz zrobimy wgłębienia tam, gdzie będą oczy.
To nie jest trudne, ale nie przetnijcie masy.
Musimy zrobić dwie dziurki na nozdrza. O tak.
Jak mam je wyciąć, skoro nie mamy szablonu? Ha! Kto ma cela? Ja!
Widzieliście jego czapkę? To wesołek! Znów jest w dobrym nastroju. Musimy zrobić linię dookoła ust. To zupełnie jak używanie konturówki.
Jeśli robisz jej makijaż, to koniecznie weź to! <laughs>
O Sami, tego właśnie potrzebuję w następnym etapie. Ale kochani, uważajcie, to specjalny jadalny proszek. Nie zabierajcie różu mamie. <laughs>
Nie rozumiem. Pokaż! Sue, przecież nie mamy masy w tym kolorze. Skąd ją masz?
Jestem artystką sam, nie muszę wszystkiego kupować. Tworzę. Dodałam barwnik do białej masy.
Sue, nie wiem, co z jej włosami. Są niechlujne. Będę jej wróżką chrzestną. Hokus pokus, subskrybokus!
Nie sądziłam, że taki ekspert od bajek jak ty pomyli Śnieżkę z Kopciuszkiem.
Proszę cię, Sue, obydwie miały złe macochy i kłopoty z księciem. Każdy by się pomylił.
Pamiętajcie, że w historii o Śnieżce nie ma wróżki chrzestnej. To postać z Kopciuszka.
Sue, podoba ci się kokardka?
Chyba Śnieżce będzie bardziej do twarzy. Widzisz? Mówiłam, jaka ona śliczna.
Tak, ale ciasto dziwnie wygląda bez oczu.
To da się łatwo naprawić. Ale najpierw zróbmy zarys brwi i oczu, o tak. Jeśli macie kłopoty, poproście dorosłych o pomoc.
Sue, to trwa tak długo, że już nie wytrzymam.
Wiem, sami cierpliwości. Za chwilę skończymy. Muszę dodać wodę, żeby przykleić części.
Sue, popatrz, co zrobiłem. Powinniśmy wykorzystać te elementy.
Świetnie, Sam. Posłużą jako oczy. Nie zapomnijcie o wodzie, kochani.
Nie chcemy, żeby ciasto się rozpadło, prawda? Sue, pozwól mi. Obiecuję, że nie pożałujesz. No, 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 jak ci się podoba, Sue?
Jestem pod wrażeniem. Teraz możemy dokończyć oczy. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Suzy, mówisz jak zła królowa. Wystraszysz Śnieżkę.
To tylko powiedzenie, Sami. Nikogo nie skrzywdzi. Wiesz, jak ulepszyć nasze ciasto? Od razu lepiej. Fajnie, gdyby ktoś zrobił drugie oko.
Sue, czemu mówisz ktoś, skoro masz mnie? Zamknij oczy! Szybko! I otwórz!
O, nie wierzę własnym oczom, Sami. Wygląda świetnie. Podoba wam się? Nakryte do stołu, co oznacza tylko jedno. Pora zjeść ciasto. O, czekałam na to zbyt długo.
Sue, tak sobie myślę, że może lepiej patrzeć na nią przez cały dzień.
Co się dzieje, Sami?
Jest tak ładna, że nic nie poradzę.
Dobrze, możesz jeszcze popatrzeć, a potem zjem ciasto.
Hurra! Jeśli podobało wam się nasze ciasto, to dajcie łapkę w górę!
I klikajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego filmiku. I oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
Pa, pa!